Siemano wariaty, witam was już w szóstej części przygody Cagliari Calcio. Widzimy się tutaj w zaproszeniu przedsezonowym. Przeglądając te drużyny, powiedzmy, że chciałbym wygrać ten puchar, więc wybieram sobie trofeum mistrzów, bo no raczej te ekipy są najbardziej do ugrania z tą kadrą. I już wam prezentuję, jak wygląda skład na dzień dzisiejszy, na ten moment. Nagrywam, jeżeli to kogoś interesuje, już z nowego mieszkania. W sumie prócz telewizora i konsoli nic nie podłączyłem. Pocieszenie takie, że na dniach FC24 wjedzie i nowa konsola, więc będzie trochę lepszy materiał, znaczy lepsze może nie, ale bardziej interesujące, bo z aktualnej Fifki, znaczy Fifki już nie z Fifki, tylko z FC24, będę musiał zapamiętać to. Skład prezentuje się następująco, dokonamy jak zawsze paru sprzedaży i jakiegoś tam kupna, żeby wzmocnić ekipę, także widzimy się już za chwilę, jak będę pokazywał sobie listę transferową i listę sprzedaży. No i tak wyglądają piłkarze wystawieni na sprzedaż. Carmine Longo, Esposito na wypożyczenie i Romeo na wypożyczenie, Batshuayi na sprzedaż, a lista życzeń prezentuje się następująco. Javi Galan jako cofnięty lewy skrzydłowy będzie grał, będzie zmieniał naszego włoskiego grajka oraz powrót taki sentymentalny Nico Barella. No w końcu tyle, co my pieniążków żeśmy zarobili w poprzednim sezonie. Te miejsca, jakie zajęliśmy, to możemy powoli ściągać właśnie takich topowych graczy i będzie to realistyczne. No i będę teraz wam wysyłał, jak ktoś się sprzeda i tak dalej, jak ich kupimy, no bo nic więcej nie planuję przeprowadzać żadnych innych rotacji w tym sezonie. No i jak widzicie, wariaty, bardzo szybko to poszło. Batshuayi odszedł, wrócił do ojczystej ligi, do Gent. Longo odszedł do jakiejś rumuńskiej ekipy, Romeo do West Hamu na wypożyczenie oraz Esposito do Stade Reims na wypożyczenie. Teraz przechodzimy do zakupów naszych dwóch piłkarzy. No i Nico Barella przechodzi do nas za aż 90 milionów z FC Barcelony. Cóż za niesamowity powrót. Ocena B. No można było taniej go wyciągnąć, ale niestety Xavi nie chciał się z nami handlować. Bardzo mi się przykro z tego powodu zrobiło. Świetny do pierwszej jedenastki, no wiadomo. O, sprowadź dwóch, coś tam zysk, no na pewno mi się uda. Wiadomo, że będzie kluczowym piłkarzem. Przejdziemy od razu do zarządzania drużyną i możemy śmiało go dać za Nandeza.
I wedle mnie Barella, no bo to był wychowanek naszego klubu, może śmiało zostać kapitanem. Będzie to uczciwe zwieńczenie jego kariery. No w sumie całokształtu kariery w Cagliari, jak i właśnie w innych zespołach, które potoczył w międzyczasie podczas symulacji. No i również przychodzi do nas Javi Galan za 11 milionów z Realu Sociedad. Lewy obrońca narodowości Hiszpanii będzie idealnym zmiennikiem do Di Marco. I cóż więcej można rzec, no wedle mnie sprawdzi się fenomenalnie i ten sezon 2 mimo wieku 32 lat pociągnie na pewno na odpowiednim poziomie. Jesteśmy już po letnim oknie transferowym. Pierwsze dwa mecze wygraliśmy z Juventusem i Salernitaną po 2-1. W pucharześmy wygrali 2-0, 1-0, 1-1 i dało nam to zwycięstwo tego pucharu. Mogę wam zaraz pokazać. Tabela. Miejsce zajmujemy aktualnie trzecie, no ale to dopiero dwie kolejki, więc wielkiego szału nie ma. EA Sports Super Cup. Oj, to nie wiem, co to będzie. A to chyba będzie ten mecz, jaki to będzie? Juventus wygrał ligę, a my puchar, no to by się zgadzało. A Puchar Mistrzów Hiszpanii pierwsze miejsce zajęliśmy. I teraz zrelacjonuję wam dopiero po oknie styczniowym, jak sytuacja wygląda. W międzyczasie ściągnąłem dwóch piłkarzy do szkółki juniorów. Jednym z nich jest Gianmarco Bianchi. No, ściągnięty, bo ma duży potencjał i wysoki overall na start. Zrobimy go na napastnika, żeby za Deidiole zastąpił w przyszłym sezonie. Tak mi się wydaje, że do przyszłego sezonu powinno nam się udać go przemienić. I Leo Marchetti się znalazł, ponieważ nie wiem, czy wam też się kojarzy, ale mi jego gameface się mega kojarzy z Claudio Marchisio, nie? I tylko w głównej mierze dlatego go ściągnąłem i jeszcze jakkolwiek promuję i pompuję, żeby nie odszedł z naszej ekipy. Mamy już, drodzy wariaci, 2028 rok, 1 stycznia. Przejrzyjmy, jak wyglądały mecze. No, AC Milan zawsze znajdzie na sposób, zauważyłem, i zawsze z nami wygrywa w każdym sezonie, w każdym meczu. Nie mamy kompletnie jakby patentu, żeby tego obejść, tą ekipę Rossoneri. Z Empoli pojawił nam się wynik dość bardzo hokejowy. Listopad dość ciekawie się prezentował, tylko porażka w Lidze Mistrzów z Paris Sanem, ale to można wybaczyć. Październik bez porażki, piękne wyniki. Wrzesień wpadka z Atalantą i remis z Borussią Mönchengladbach w Lidze Mistrzów. Zobaczmy, jak wyglądamy, jak chodzi o zawodników.
Kadra jak się prezentuje na ten moment. Jezu, Nzola, Cutrone się rozwija, Barella się rozwija, Ilicic pięknie. No teraz odstają tylko Raneri i Zappa. Nic więcej. Tak mniej więcej prezentuje się skład właśnie. Według mnie fantastycznie. Odejola traci już overall, no ale ma swój wiek też, więc nie ma co się dziwić. Hateboer też już powoli emerytura. Galan to samo. Zobaczmy, jak tam z meczami. Najwięcej meczy Giorgi, Buongiorno, Di Marco, Barella, Costa, Cutrone, Nzola. No pięknie. W bramkach króluje, no proszę, no Cutrone pierwszy raz. Nzola ewidentnie mniej. 6 na 6. Jak chodzi o Ligę Mistrzów, no chyba jakiś zew historii tutaj Cutrone przeprowadza. Bardzo pięknie wyniki. Serie A dużo też strzela, tak, będzie w sensie na pewno na czele, bo Cutrone ma w Serie A 7 bramek, a i Iwan Ilicic 9 bramek. Z głównym rozgrywającym i strzelającym naszej ekipie w Serie A. No ale Di Marco ma też 7 bramek, proszę, co to jest za piłkarz? Fenomenalny transfer w naszym wykonaniu. Nzola, no dobrze, Costa, Altare nawet grając tam. Co drugi mecz zdobył dwie bramki, super. Ilicic najlepszy asystent, Costa 5 na 5, Di Marco i Nzola. Co jeszcze możemy pokazać? No tabelę, bo w sumie sam jestem ciekawy, które miejsce mamy. Się ścięła gra, to dobrze, bo nie widziałem. O proszę, jesteśmy liderem i w sumie byśmy mieli większą przewagę, gdybyśmy z Milanem nie zaliczyli wpadki w głównej mierze. Dwie tylko porażki, dwa remisy. Tak to mniej więcej się prezentuje. W strefie spadkowej Sassuolo, Genoa, Cremonese. My już to graliśmy? Aha, to jest dopiero 18 stycznia, dobrze wiedzieć. Champions League, jeszcze sprawdźmy sobie. Fazę grupową wyszliśmy z pierwszego miejsca, super. Mieliśmy mniej zdobytych bramek od Parisana, ale no więcej punktów nam się udało wyorać o aż jeden. I to zaczęliśmy z Borussią Mönchengladbach, które zajęło ostatnie miejsce w tabeli. No zobaczcie. To jest dopiero coś. 1/8 finału z Celticiem Glasgow. Wedle mnie łatwe przejście do 1/4 Ligi Mistrzów. No fajnie się to zapowiada, czyli widzimy się już w podsumowaniu sezonu. I właśnie zakończyliśmy sezon. Ostatnie trzy mecze. Wygrana, porażka, wygrana. Kwiecień. Odpadliśmy z Ligi Mistrzów niestety, ale reszta meczy mieliśmy wygranych w lidze. Marzec, remis. W końcu znaleźliśmy sposób na AC Milan. Przegrana z Hellas Veroną.
W lutym porażka z Juventusem, reszta meczy wygranych i aż 6-0, czyli też odwet zrobiliśmy na Atalancie. Styczeń, 2 remisy, 3 zwycięstwa i 2 porażki w pucharach włoskich, tak jakby, no fenomenalnie. I co te wyniki nam dały, proszę Państwa, co te wyniki nam dały? I dały nam, zaraz się przekonamy. Mistrzostwo Włoch, drugie Scudetto w wykonaniu Cagliari Calcio, 89 punktów, bilans bramkowy 48 na plusie, 89 zdobytych, tyle ile punktów, 41 straconych. Drugi jest Inter, trzeci Juventus, czwarty Milan, Roma, Bologna też w europejskich pucharach i Hellas Verona, czyli no dość takie nietypowe ekipy, ale fajnie. A z ligi się żegnam, ja mam déjà vu, bo nie, Empoli zawsze się chyba ledwo utrzymywała, a teraz Empoli, Cremonese i Genoa spadają z ligi. No to widzieliśmy wynik Coppa Italia, z czystej ciekawości kto wygrał, Juventus w finale pokonując Atalantę. Champions League. Odpadliśmy z finalistą, więc nie jest źle. Ćwierćfinale, nie jest źle. Europa League, zobaczmy gdzie co jest. Juventus będzie w finale grał. I Conference League Inter. Czyli dwie włoskie ekipy, tak? To nie było z tego co kojarzę. Dwie włoskie ekipy będą grały, a to angielski finał, chociaż ten Wolverhampton, szczerze powiedziawszy, tak nie wiadomo skąd się wziął. Zobaczmy skład, jak się prezentuje. Następująco, no się chłopaki porozwijali, nie da się tego ukryć. No i tylko Deiola traci przez wiek i tak samo Hateboer i Galan. Zobaczmy na zespół. Najwięcej meczy rozegrał w naszej ekipie Ilicic i Nzola. Najwięcej bramek Nzola, Cutrone w całym sezonie 0 asyst. No co to jest? Arjen Robben włoskiego pochodzenia? <laughs> Chyba tak. Ilicic, Costa, Di Marco normalnie 11 bramek, dublet i 11 asyst. Jaki piękny wynik. W asystach kto rządzi? No Di Marco i Costa. Pięknie. Ilicic też udało się trzem piłkarzom zdobyć ponad 10 bramek i ponad 10 asyst w sezonie, co jest wedle mnie niesamowitym wynikiem. Barella też fajnie, 5 na 5, no Nzola wiadomo. Przelećmy sobie tak jeszcze na spokojnie wszystkich piłkarzy, jak to mniej więcej wyglądało, bo chyba w tym sezonie każdy się spisał na medal i każdy zasługuje na jakiekolwiek gratulacje, każdy włożył jakiś wkład w drużynę. Więc naprawdę jestem dumny z ekipy naszej.
Zobaczmy sobie jeszcze na koniec, czy królem strzelców ktoś został przy takich statystykach, bo sam jestem ciekaw. No niestety nie, Vlahović wyprzedził Enzole, no co za pech w asystach i lici na trzecim <laughs> też Vlahović wyprzedził, no nie wierzę. No i De Gea wyprzedził naszego Gruzina, tej wszędzie tak naprawdę drugie miejsce zajęliśmy, no śmiech na sali. Ale najważniejsze, że drugie Scudetto ląduje w zapleczu Cagliari Calcio. Widzimy się w siódmym sezonie, bazując jak ta drużyna jaką przemianę przeszła, to mi się wydaje, że siódmy sezon będzie ostatnim. Kilka dni przerwy dosłownie będzie i wlatuje z tematem FC24. Także lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie dla rozwoju kanału i trzymajcie się, wariaty. Cześć!